Siema, z tej strony Kronix trzysta pięćdziesiąt pięć. W dzisiejszym odcinku jesteśmy... To jest mega dropni.
No.
No. I, <laughs> I dzisiaj jest ze mną...
<laughs>
E, trudno powiedzieć jaki nick, nie? Ale straszny duży.
jeden sześć dziewięć sześć cztery pięć trzy dwa zero zero.
O, no właśnie, i powiedział. No, nie nagrywałem z wami tego odcinka niestety, ale to się tak szybko rozrasta. Jak długo już to w ogóle grumy?
Nie.
No, bo mam serię Survival, wiem, ale no na serwerze to jest całkiem inaczej, więc postanowiłem, że może na serwerze sobie popykać i, i Michał do mnie dołączył i, i sobie pykamy. No. Jakby co, to ta mapka w prawym górnym rogu, albo ta, co teraz widzicie, to to nie ma żaden cheat, jest to wszystko legit.
<laughs> Jak, jak chuj.
Tak. <laughs> No, no to jest tylko ten, jak, nie wiem jak się to nazywa, jakiś Voltex czy co to jest.
To są cheaty.
Nie, gdzie tam. Idziemy na jakieś odwiedzanie. Kura uciekła.
Nie wiem. Kopia japa.
Nie ma kurczaka. W sumie też mam mało expa. Chodzę na dworze, więc nie byłoby ciekawie.
Zaraz trzydziesty level.
Moment, i dogonią. Dopiero... Ej, właśnie, bo ja mogę iść na spawna i skakać.
Nie, bo to nie. Nie rób tak.
No, a wtedy nie mamy tych itemsów, co ja tu kopię, tych niepotrzebnych.
Nie, i tak kopia ten. E, no kopia, jak się nazywa? Emeraldy, no kopia. Wszystko.
Ja robię zapasowy ten.
I T N I T N T, bo to jest ważne, a reszta nieważne.
Fajnie. Co tam jesz? Bo ja też zacznę jeść. O siema, Michał, przyszłeś. Aj! <laughs> Nie!
Pali, ej, uważaj, palisz się.
<laughs> Ty najgorszy. Ej! No, dobra, mam kilo. Dobra, to jest ten naprawiony. Okay.
Ej, robimy sobie jeszcze trzy enchanty, bo mam trzy.
Aha. A po co nam więcej? Coś zmieni to?
Nie, ale po prostu mamy moc enchantu.
Mhm. Sprzedać.
Ej, weź, weź to posortuj, bo tu nie ma nic posortowane. Jest skrzynka na wszystko i wszystko w niej jest.
Powiedzieć ci coś. Komu by się chciało sortować?
Tobie.
Co by trzeba było zrobić? Automatyczna segregarka magazynów.
To se to kur... zrób.
Okej. To tutaj ja to robię, to tu będzie to.
Bo mi się tego nie chce robić.
Wiesz, jak to będzie robione?
Ja chcę zrobić podwójna skrzynia only na T N T. T N T jest ważne.
Patrz, będzie lej do leja, do leja, do leja, nie? I to będzie prowadzić aż do skrzynek i tam w skrzynkach będziemy wyróżniać na przykład szmaragdy, to i to będzie się tam ładować, jeżeli są szmaragdy, a jeżeli ta rzecz nie ma szmaragdem, to pójdzie dalej.
Wow.
No. Nie lubię. No, to to jest poszerzone.
Się przyda.
Hmm.
Co zaś? No i oto poszerzył se.
Ale, ale farma pod ziemią. Oj, co ty mnie pijesz? Woda! Nie mam wody. Ty bidaku. Ty najgorszy. O, już, zga już zgasłem.
No chcesz ta woda czyni? Ej, bo... Ej, plony nam się zniszczyły same, nie przeze mnie.
<laughs> To najgorszy. I zbieraj kartofle, żeby otchłani nie było. Dobra, kartofle już są urosłe, to, to ja wezmę i zasadzę. Dziewięć kartofli. Rozrasta się to. Otchłań. Ej, jest to! Kartofle! Chłopie, otchłań! To ty to tak obmywasz.
Ile masz kobzoli?
Kartofli jedno dziewięć, pięćdziesiąt jeden tyn nasionek i dwadzieścia siedem z tych.
To nie pierdziel.
Czemu ten most psujesz? Piękny.
A S D i tak cię zabije. E, znaczy, ja cię nie zabiję, bo ja nie ma taki.
Widzi, widzowie, słyszeliście?
Chuj ci w dupę! Mam moc cztery na łuku za pierwszym razem.
Sześć, trzy.
Czekaj, co ja, co ja chciał? A, strzały poszukać.
O, hełm mam do wywalenia prawie. Mam ochronę niezniszczalność.
Dobrze, że te chowoj strzały do skrzynek, wiesz? Dobrze, strzały chowoj do skrzynek, bo teraz sobie mogę je powyciągać wszystkie. To są no moje bum bum.
No, to i to. Wrócić. Ej! Gdzie? Witacie za ścianą. Słysza.
A, poszedł do góry. Co ty, co? Zaś kotlety! Ty najgorszy! A tfu!
Moje kotlety plujesz, tak? Ja ci kurwa teraz najem.
Jakiego poleca!
Mój łuk!
<laughs>
Co ty robisz?
mm, nie wiem. Jakiś tunelek.
Stało cię? Po pierwsze to musi być równe.
Robię tu w miarę równe.
Skop, skop się równo tu, patrz. Tu musi być podłoga.
Aha. E, bo tu żeby nic nie respiło przynajmniej.
Masz stone'a?
Chodzi ci o bruk, czy chodzi ci o ten jednolity?
Stone! Kurwa. Wiesz co to jest stone? Masz stone'a w łapie.
No, no to mam. Bo mam jedwabny dotyk.
No i stone'em kop to rób.
Nietoperza słyszę.
Zakazany serwer, znalazłeś skrzynię normal.
No. No nic.
O, znalazłeś?
Wbijamy do jakiegoś gracza.
Znalazłeś skrzynię normal. Nie, bo nam nie jebie. Ej, w sumie mam, mam dużo jabłek. czterdzieści koks jabłek.
A wiesz, że jabłko z ziemi jest zero przecinek zero jeden procent szans, że trafisz.
Co? Jakie jabłko zaś?
Normalne jabłko, kopiąc.
Ile?
zero przecinek zero jeden procent.
Kurwa, mało, to czemu ja je co chwila mam?
No ja nie wiem, szczęściarze z nas. Pandory nie umiemy, klucza Pandora nie umiemy trafić. Cyk, cyk.
Ile ty masz subów?
Ej, na kanale? Moment, dawno tam nie patrzyłem.
No. Bo na kwadratowa będziesz mógł bić.
No do dwudziestu dochodzi.
No to jednak nie.
Ile trzeba mieć?
sto kafli.
sto tysięcy.
No.
Widzowie, udają, uda wam się? Tak myślę. Da, dacie radę?
Nie damy rady. To nie bo, to nie bo budowniczy.
Musicie. <laughs> Dam radę. Nie wiem. To zależy od widzów, czy im się będzie chciało, czy nie. Ja tylko nagrywam.
Ja, ja, nie, ja bych nie zostawił, nie wiem jak...
Powinien wiedzieć, ale no nie mamy go teraz tu.
Wait, this moment.
Napisz mu tam na Discordzie.
Nie, ja nie będę mu pisać, ja miał kiedyś kartkę z wszystkimi tymi. E, tymi gównami, ale nie wiem, kaj kurdą.
Do mnie przyszła. Mm. Ja mam więcej punktów od niej.
Kaj. Kaj do ciebie przyszła.
No, tamka je ekspiarka. To jej tu wywalić na, na morda.
Ej! Wiesz, a ona jest bez niczego?
Nie. Filofik mo, ale początkowa zbrojka widzę.
To czekaj, ja tam zaraz przyjdę. I jej coś domy.
Ja daję jej diaksa.
Diaksa jednego nie by... Jo przyniosła więcej.
Emeralda do niej.
Nie, jo przyniosła jej stak diamentów.
Gdzie sojusz? Mm.
Czekaj, jo przyniosła jej stak dwadzieścia.
Mm. Oj, jakiś chłoptaś przyszedł. On ma dziewięćset trzydzieści punktów. Nie mogę ciepać emeraldów. O, Michał przyszedł. Widzisz ta dziocha, to co tam skacze? Ej, bier te diaksy!
Kurwa. Cip! No ty cipo! To było dla niej, kurwo! Ej, dawaj go tepna. Jo się tepna na losowe kordy i napiszę tep, tep do mnie. Ty się też tepnij szybko. Czekaj. Ukośnik M S G szla m e k. Dobra. I ja się tepia. Szybko. Na losowe kordy szybko. Wpisz już T P A do mnie.
Hmm? On jeszcze na spawnie.
No cóż, bywa i tak. Chodź tu.
O, teraz do ciebie.
Czekaj, ja go zabija. Zabiją go. <laughs>
<laughs>
Zabiję go. Ale odłoży, odłoży, odłożył wszystkie itemy.
Widzę to.
Gnój.
O, idzie, idzie do mnie.
<laughs> I po prostu ich zabi zabijaliby my.
Ender Chest widzę.
To weź, przyda nam się, bo mam mało. Ją tam z jakieś ofensywne dwadzieścia.
Ja nie wiem, czemu oni w ten postawią i idą se. Tu jakaś baza jest. Bieremy ją?
Kurwa, kolejna skrzynka jakaś chyba nieotworzona. Uj, niech będzie. Co, baza? Baza? Co?
Tak.
Tu mają jeszcze jakieś bazy?
O kurde, ej, ale oblężona. Ej, picka. Coś mają. Mają wielkie plany co do tej bazy. Ej, niszczymy im to.
Kaj! Tepia się do ciebie.
Tepaj. Moment.
Już mam.
Tak, żeby nie spadłeś.
No, jesteś. Widzisz, tu takie coś mam. To ciągle w budowie. Kotleciki.
Ej, postaw Ender Chesta.
Mm, już. Wagonik masz.
Bo muszę podkładać rzeczy. O, skrzynia. Klucz do skrzyni Basic, nice. To, co nie ma potrzebne, wywala. Ej, nasiona do arbuza mam.
I co z tym villagerem robimy?
Ej, mam nasiona do arbuza i do dyni.
O, a, arbuz. Arbuz jest dobry, ale dynia nam nie chce rosnąć, ci powiem. Bierzemy te drzwi.
Po, wiesz co ja chcę zrobić? Ja chcę na półpłytki zdobyć. Dawaj mi te półpłytki. Wiesz co ja planuję?
Ale tu wykopali.
Wiesz co ja planuję, Jani?
A, tak. I to będzie dobrze. Nie, niżej, niżej, niżej. Niżej, że się nie kapną. Tam.
Postaw.
Moment, wywala to. No ja mam swoje T N T być dużo. Tutaj i tutaj. Drzwi będą tutaj. Tak. Masz ten? E, ja ją mam. I co tu? To mi nie ma potrzebne, dobra. Tak, tak. Postaw półpłytki. E, dziadzie.
O chuj.
Super.
Ej, rozwaliło obsydian.
No go dałem!
Jak to, jak to dało rada rozwalić obsydian no tyle T N T, to to na pewno da rada rozwalić obsydian. Może nie wszystkie, ale jeden.
Ja ci go dałem, że obsydian idzie wybuchnąć. Ej, bo ja tu chciałem trolla im zrobić fajnego.
Nie ma takiej bazy. No to zaraz zrobisz, najpierw trzeba to wysadzić, nie będę się z nimi pierdolił. Spierdalamy.
O shit. Shit, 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 shit. Spoko. O, znowu exp.
No wie, ja mam dwa, ja mam dwadzieścia dwa di- diamentów, zrób, ja ci zrobię mieczyki.
Czemu tyle?
Ile chcesz? pięć, dziesięć, piętnaście?
Jeden.
dziesięć, dobra, już ci robię.
<laughs> Hmm, to mi nie ma.
Jeszcze raz, ile?
Jeden.
Tyle, tyle powinno być dobrze.
Lazuryt mam.
Moż, Krzysiu, jesteś dobry. Moż.
<laughs>
Wedle życzenia.
Ej, ja nie mam miejsca w ekwipunku.
No to oddaj je.
Masz. A, już mam wszystko.
No nie chcesz, to nie.
Ej, co to jest za dziura? O! Ej, Michał, to może być ciekawie.
Czego zaś?
To jest dziura fajna.
Nie mam czasu robić enchant. Enchant.
Już idzie. Eee, dobra, co tu mamy? Ostrość trzy, niezniszczalność trzy. Jest coś innego do zachowania?
Właśnie nie.
No, ostrość trzy. Niezniszczalność trzy. Co innego? Ostrość pięć! Uuu. Niezniszczalność. I stać mi jeszcze na jeden. To muszę mieć. Troszkę wykopać. No z kamienia sobie dostaję ten exp.
No.
Odkopać szybko.
Ej, chcesz wyda- kilo wydajność czy... Je...
Okej, masz tu kowadło. Kowadełko.
Może by miał jedwabny dotyk dwa?
Moment, Kajo mam jedwabny dotyk, jedwabny dotyk. Jest dwójka? Ja myślałem, że jest jeden. A czym się różni jedwabny dotyk jeden od dwójki albo trójki i tak dalej?
Niczym. A co jest?
No bo zobaczyłeś, która już godzina, chłopie. O, trzydziesty poziom. Dobra, idę.
Pół, pół dziesiąte, no i co?
Kaj może enchant. Enchant wziąłeś. Najgorszy. O, idę do bazy. Nope. Szybko.
Biera to.
Nie zbieraj moje itemsy!
To.
Szybko!
Co?
Do japy spadłem! Szybko, trzydzieści sekund!
Kierej! Ja też! Przeżyłem! Ja przeżył!
Zbieraj to! It.
Jak mam to zebrać?
Nie wiem. O Boże.
Kurwa, skrzynki tworza! Skrzynki tworza!
O Boże, dziesięć sekund.
Wszystko wpierdalam do skrzynki jednej. Kurwa. O.
<laughs> Nie, nie.
Mam wszystko! Chyba. Nie, nie mam wszystkiego, nie mam... Nie!
Kuźwa.
Najgorzej. Okej. Dziękuję wam za oglądanie.
Ej, mam łopatę.
To tyle w dzisiejszym odcinku. Taki koniec zły.
Kurwa. Sam się zajebał teraz. Bez...
<laughs> Głupia dziura. Nie widziałem jej.
Co za ciula. Co za ciula. Kurwa.
Nie mam kasku. On... Mój ex. Nie, znowu.
<laughs> Ciula. Ej, ale powiedzieć coś, ja spadłem z połowy tej wysokości.
Ale ja miałem pół... jeden pasek eno. Opie.
<laughs>
Nie, najgorzej.
A żech się zesrał, jak żech leciał, kuźwa.
Ja tak idę i sobie myślę, a dobra, teraz przyjemność. Pum w dół. Takie nie wiem, co się dzieje. Złoto znalazłem.
Ru, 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 ru. Ru, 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 ru.
Najgorzej. Noob nas pokonał.
Kurwa, Krzysiu, u, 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 u.
To będzie nasz tytuł.
Jaki no?
Dobra, trzymajcie się ciepło i to tyle w dzisiejszym odcinku. Super.
Cześć.
O nie! Nie, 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 nie.